Nazywam się Łukasz Janik. 20 lat walczyłem na ringu jako pięściarz. Stoczyłem 120 walk amatorskich, byłem 8 razy mistrzem Polski, 32 walki zawodowe, 2 razy walczyłem o Mistrzostwo Świata. Jestem posiadaczem pasa WBC Bałtyk, byłem też wicemistrzem Unii Europejskiej. Zmierzam do tego, że jako sportowiec, można powiedzieć, miałem wszystko praktycznie, tak, bo byłem, można powiedzieć, 2 razy wicemistrzem świata. Jako sportowiec, jako facet żyjący tutaj w świecie miałem wszystko, co by chciał mieć każdy młody gościu. Czyli w pewnym momencie zarabiałem naprawdę bardzo dużo pieniędzy, bo potrafiłem wziąć ze 100 tysięcy dolarów za jedną walkę. Do tego miałem mnóstwo pięknych dziewczyn, znajomych, wszędzie mnie zapraszano na różnego rodzaju imprezy, bankiety i tak dalej. Co w tym jest tak naprawdę niekorzystnego? Ludziom wydaje się, że im więcej będą mieć, tym lepiej będzie im się żyło. A tak właśnie nie jest, bo o sukcesach ludzie szybko zapominają. Pieniądze, nie dość, że duże pieniądze przyciągają fałszywych ludzi, to też przede wszystkim szybko się rozchodzą. A im więcej masz pieniędzy, tym więcej wokół ciebie jest takich fałszywych ludzi, pijawek, które chcą się w jakiś sposób przykleić. Zapraszali mnie ludzie, wyobraźcie sobie, nawet na niedzielne, rodzinne obiady, a później po nocach przywozili mi kokainę, żebym ją od nich brał, a na początku mnie zaszczepili jakąś kreską, żebym się po prostu wkręcił i żebym później, no że tak powiem, kupował to od nich i w ten sposób się staczałem. Mi się wydawało kiedyś, jak wylądowałem w Marriotcie w Warszawie na 40. piętrze, tam taki jest taka wielka hala z balkonem, no jak sala, można powiedzieć, koncertowa, to się nazywa apartament prezydencki, tam kilkanaście pokoi jest dookoła, scena duża, fortepian, wielka impreza ludzi od kasyn, panienki poopłacane, można było sobie brać, którą się chciało, piękne dziewczyny do wyboru, można było sobie brać ją na pokój, tam się kokaina sypała po stołach, najdroższe trunki. Mi się wydawało, że wtedy to jest życie, to wyglądało jak z teledysku, od Snoop Dogga powiedzmy, tak, że to był, każdy by tak chciał żyć. A to był początek mojego końca, bo w ten sposób zacząłem igrać z diabłem i zacząłem systematycznie lecieć w dół. Bo co z tego, że zdobędziemy cały świat, jeśli doznamy straty na własnej duszy, bo nic człowiek nie jest w stanie dać za własną duszę. Tak mówi Pismo Święte. I to wszystko, co miałem, tak, te sukcesy sportowe, zaczęło w pewnym momencie ciągnąć mnie tak w dół, że Pokrótce powiem, bo to już jest coś, szczerze, ja się o tym niechętnie się z tym dzielę, o, może tak, bo teraz wolę mówić o tym, jaki wspaniały jest Bóg, ile zmienił w moim życiu już, bo nie chcę za bardzo wracać do tego, co było. Ale jeszcze powiem tylko, że przez te moje właśnie ćpanie, chlanie i granie, łajdaczenie się, doszło do tego, że przeżyłem najpierw sepsę, byłem 2 tygodnie w śpiączce. Później miałem 2 wypadki za kierownicą, gdzie zemdlałem, gdy zjeżdżałem autem w dół w Karpaczu po biegu na Śnieżkę, bo miałem taki zwyczaj, że zawsze na początku roku biegałem na Śnieżkę. Jak zjeżdżałem autem w dół po biegu, zemdlałem, obudziłem się w szpitalu, nic się nie stało. Na 2 miesiące później taka sama sytuacja. Znowu pojechałem do Karpacza, wziąłem inne auto, zjeżdżałem w dół, znowu skończyło się to tym, że na drugi czy trzeci dzień obudziłem się w szpitalu. W 17 roku, czyli rok po tych wypadkach, przeżyłem jeszcze śmierć kliniczną i tak jak powiedziałem, 2 tygodnie śpiączki, sepsa, 2 wypadki za kierownicą, które też się mogły skończyć śmiercią, a mi nic się nie stało. Dzięki Bogu nikomu nic nie zrobiłem. Nikomu nie zrobiłem krzywdy, przeżyłem to wszystko, przeżyłem śmierć kliniczną, ale jak przeżyłem śmierć kliniczną i obudziłem się na trzeci dzień, to wiedziałem, że jestem już drugi raz tutaj w ciele. Wtedy zrozumiałem, że 2 tygodnie śpiączki to tak bym po prostu spał. Wypadki tak samo jakbym spał i się budziłem w szpitalu, nie wiedziałem w ogóle, nic się nie zmieniło, tylko po prostu się budziłem. Ale śmierć kliniczna to było takie mocne wewnętrzne przekonanie, że ja jestem tu po raz kolejny. Wiedziałem i miałem świadomość, że jestem człowiekiem, ale wiedziałem, że jestem tu po raz drugi. Wiedziałem, że przeżyłem już gdzieś bardzo długą podróż. Ja zawsze się modlę do Pana i przede wszystkim zawsze dziękuję za to przede wszystkim, że jestem tutaj, że Pan mi pozwolił wrócić do ciała, bo gdybym na tamten moment poszedł przed Pana naszego Jezusa Chrystusa i zostałbym rozliczany, no to już bym teraz był tak tam, gdzie bym nie chciał być, ani nikt z nas na pewno by nie chciał być. Ale Bóg dał mi tą szansę i pozwolił wrócić mi do ciała po to, bym mógł wyznać Jezusa Chrystusa swoim Panem, bym mógł przemienić swoje życie. I odkąd tak naprawdę światłość, którą jest Jezus Chrystus, jest moim drogowskazem w życiu, wszystko zaczęło się zmieniać, bo ze względu na to, że tak jak powiedziałem, miałem 120 walk amatorskich, 8 tytułów Mistrza Polski, 32 walki zawodowe, 2 razy walczyłem o Mistrzostwo Świata, raz przegrałem 2-1 po 12 rundach na punkty w Madison Square Garden w Nowym Jorku, gdzie uważam, że nie powinienem tej walki przegrać, powinienem wrócić jako mistrz świata, no ale to boks to jest biznes. Ale zmierzam tylko do tego, że zawsze byłem takim idealistą i to jest tak, moi drodzy, że jak się rozwijasz, 20 lat boksowałem, poświęcałem się, trenowałem 3 razy dziennie, 5 posiłków dziennie, chodziłem na wagę po kilka razy dziennie, odżywki, nieodżywki, wszystko chodziło jak w zegarku. I zawsze zmierzałem do czegoś, jak coś robiłem, to wkładałem to w całe serce. I tak samo teraz jest z tym, co robię na dzień dzisiejszy. I zagłębiam się bardzo mocno w Pismo Święte, całkowicie oddałem się naszemu Panu Jezusowi Chrystusowi. I pod koniec tego, bo nie chcę już mówić o sobie, ale chcę mówić właśnie o tym, jak wielki jest Bóg, jak wspaniała jest przede wszystkim miłość naszego Pana, tak? Jezusa Chrystusa. Bo słuchajcie, Bóg tak umiłował świat, że Syna swojego jednorodzonego dał, aby każdy, kto uwierzył w Niego, nie zginął, ale życie wieczne miał. Do czasów Jezusa Chrystusa, za Mojżesza i tak dalej, za wszystkich tych, którzy żyli w Starym Testamencie, było składanie ofiary, tak? I każdy, kto nawywijał, że tak powiem potocznie, zrobił, nagrzeszył, przychodził, składał ofiarę i wydawało mu się, że jest rozliczony i dalej robił to samo, wracał do normalnego życia. A i tutaj na przykład napisane mamy, tak, właśnie to jest pierwszy, to jest list do Hebrajczyków i to 7:18. Prawo bowiem nie uczyniło niczego doskonałym, ale na jego miejsce została wprowadzona lepsza nadzieja, przez którą zbliżyliśmy się do Boga. Bo Jezus Chrystus powiedział, że miłosierdzie odnosi triumf nad sądem. Czyli to, co zrobił Jezus Chrystus, wydał sam siebie, abyśmy my nie musieli już składać ofiar, aby już nic tak naprawdę nie zostało nam, że tak powiem, do rozliczenia. Jeżeli my będziemy teraz, zbliżając się do Jezusa Chrystusa, patrząc na to, jaki On jest, będziemy zagłębiać się w Słowo Boże i Słowo Boże będzie żyć w nas, a my będziemy żyć w Panu. I światłość, którą jest Jezus, będzie nas napełniać, to nasi bliscy, rodzina, przyjaciele będą dostrzegać tą zmianę naszą i będą widzieć w nas, że Słowo Boże w nas żyje, że jesteśmy lepszymi ludźmi niż byliśmy kiedyś. I to jest podstawa do tego, żeby przyciągnąć innych do Boga. Zacznijmy wszyscy od siebie, zacznijmy od miłosierdzia. Jezus Chrystus nigdy nikogo nie posądził. Każdego uzdrawiał, każdemu pomagał, ale nie posądzał, tak? Nawet nałożnicę, którą złapano na cudzołóstwie, to też powiedział, że ten, kto jest bez grzechu, niech pierwszy rzuci kamieniem. I nikt nie rzucił. Spytał się jej, dlaczego nikt nie rzucił, gdzie wszyscy poszli. Nikt cię nie potępił? Nie. Idź, ja też cię nie potępiam, tylko nie grzesz więcej. Zmierzam do tego, żebyśmy my, żyjąc w ciele tutaj, dopóki jesteśmy, tak, żebyśmy starali się poprzez Swoje zachowanie, poprzez wprowadzanie do tego, jak żyjemy, miłości, życzliwości, uprzejmości, zachęcanie innych do tego, żeby otworzyli swoje serca, zaprosili Jezusa Chrystusa i w ten sposób będziemy poszerzać Królestwo Niebieskie. Także ja dziękuję bardzo za uwagę. Dziękuję przede wszystkim Jezusowi Chrystusowi, naszemu Panu, że możemy się tutaj dla Jego imienia zbierać. Błogosławię Was i co? Chwała Jezusowi!
Amen.
Amen.